Nikt nie wpada?
Dobra, Piotrek, wiesz co, musimy wspomnieć o Sylwestrze i...
No.
Once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Witam Państwa z tej strony całkiem żywa i prawie na żywo Amelia oraz martwy w środku i wyprany z emocji Piotrek.
Nie no, bez przesady.
W sumie z nowym rokiem mogłoby wstąpić w Ciebie trochę życia, wiesz?
Kto to mówi?
Sylwester niestety już za nami. Ale jako że mamy nowy rok, to i w telewizji przydałoby się coś nowego.
Dlatego z całą redakcją pragniemy zaprosić naszych widzów na nowy program Mikołaja Górskiego.
Wow, już się nie mogę doczekać.
Jak tam spędziłaś ostatni dzień grudnia?
Nie no, było spoko. Najpierw leżałam w domu, a później... A jak u ciebie?
Zapomniałem. I teraz łączymy się z naszym reporterem, aby dowiedzieć się, jak Sylwester minął naszym uczniom.
Sylwester już za nami. Sprawdźmy więc, jak w nową dekadę wkroczyli nasi uczniowie. Znowu awaria prądu.
Jak ci minął Sylwester?
Dobrze bym powiedział. Spędziłem czas z znajomymi, z rodziną, świetnie się bawiłem.
Okej, dlaczego świetnie się bawiłeś? Co robiłeś, gdzie byłeś?
Gdzie byłem, nie pamiętam.
Co robiliśmy?
Ja nie wiem, ty pamiętasz może?
Ja nie pamiętam.
Jak ci minął Sylwester?
Było bardzo fajnie. Spędziłem go wraz z przyjaciółmi i w sumie nic takiego super ciekawego nie robiliśmy.
Te awarie prądu mnie wykończą.
Nie no, było fantastycznie, naprawdę. Dużo znajomych, bardzo bliskich. Bardzo fajnie było, podobało mi się.
Okej, co takiego tam robiliście?
Pamiętam, że grałam w Twistera. Fajnie było.
Okej, ale lepsze to niż rosyjska ruletka. Jak ci minął Sylwester?
Byłam w domu, mam kota.
Okej.
Uczyłam się na biologię.
No. Tak.
Mój Sylwester minął bardzo, bardzo energicznie, bardzo fajnie. Tam koleżanka macha z koleżanką był spędzony. Bardzo fajnie było.
Okej, dlaczego było fajnie? Co takiego robiliście?
No, znaczy ogólnie było w sumie spokojnie. Nie było jakiegoś bardzo dużego <laughs> alkoholu. Była butelka szampana. Ale no cóż, siedzieliśmy sobie w czwórkę, rozmawialiśmy, graliśmy w gry planszowe, naprawdę się wciągnęliśmy. I obyło się raczej bez jakichś większych takich odpałów.
Okej, myślę, że to nie pierwsza rzecz, którą dzisiaj wciągasz.
Jak mogliśmy usłyszeć, licealiści spędzili ten dzień głównie na zabawie.
A propos zabawy, w sobotę odbyła się fantastyczna studniówka.
Sprawdźmy, jak nasi trzecioklasiści przygotowali się na tą imprezę.
Okej, a więc znajdujemy się w... Jak ci idą przygotowania do studniówki?
No, idą mi dobrze. <laughs> Wszystko mam umówione, sukienkę mam, paznokcie też zrobione.
Okej, jakiego koloru sukienka?
Czerwoną.
A taka krótka, długa, z falbankami?
Długą, ma długą, ma takie... Ma coś takiego jak Hiszpankę. No, może Lidia się wypowie z nami.
O, jak chcesz, to zapraszamy.
Lidia! Lidia, dzień dobry. Lidia, słuchaj, jak ci idą przygotowania do studniówki?
No co, do studniówki zostały w sumie ile godzin? Policzymy to szybko?
48?
48.
Jak ci idą przygotowania do studniówki?
W sumie jest wszystko przygotowane, to już wszystko jest już na czas, załatwione. Ja jestem już przygotowany.
W co się ubierasz?
Garnitur oraz krawat.
Okej. A czemu nie muszka?
No dostałem od sobie krawat i takie mam fryzurę.
Okej.
No niestety nie.
Jak naszym uczniom idzie tańczenie poloneza?
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. To zależy którym. Niektórym idzie cudownie bardzo dobrze, niektórym idzie cudownie dobrze, a niektórym idzie cudownie tak sobie.
Okej, ale tak jakoś ogólnie mówiąc?
Ogólnie to bardzo ładnie ogarniają to wszystko, starają się. Zauważyłam jednakże takie zjawisko, że oni są tak skoncentrowani na tym, żeby nie pomylić kroku i żeby nie pomylić, gdzie trzeba iść, że generalnie świat dla nich nie istnieje. I są w tym napięciu, zapominają o jakimś takim uśmiechu, o jakimś takim luzie, o jakiejś takiej radości z tego tańca, tylko są tak przejęci tym, że ja po prostu nie jestem w stanie wyprosić u nich właśnie jakiejś takiej radości z bycia młodym. Nie wiem.
Okej, ale dadzą radę.
A to tak, to spokojnie, tylko że ja myślę o czymś takim już, no coś więcej. No skoro już potrafią tak ładnie wykonywać te kroki i wiedzą, jak mają iść, gdzie, to dlaczego nie zrobić to z taką pasją, z taką gracją?
Jak ci idzie przygotowywanie się do tańczenia poloneza?
Uważam, że pani profesor Kupczyńska bardzo dobrze przygotowuje nas do poloneza. Co prawda układy są wymagające, lecz jesteśmy bardzo zdolni i sobie dajemy radę.
Okej, a jak ci idzie w takim razie przygotowanie się do studniówki?
Garnitur już mam kupiony, wszystkie dodatki wybrane, więc jestem gotowy.
Jestem przekonana, że dla wielu osób był to niezapomniany wieczór, który zakończył się przynosząc wiele dobrych wspomnień.
Stuprocentowo się z tobą zgadzam.
Nawiązując do zakończeń, w Sieniu prawie ostatecznie pożegnaliśmy się ze świąteczną atmosferą.
Ciekawym przypadkiem jest choinka w sali 207.
Postanowiliśmy wysłać naszego tajnego agenta chemika, by zbadał tę sprawę.
Coś mi tu śmierdzi. Aha, i wszystko jasne.
Hallelujah, hallelujah.
Słuchaj, jak to możliwe, że jednak żyjesz?
A ja kiedykolwiek byłam martwa?
A nie?
No, słuchaj, bo powtarzać się dwa razy nie będę, tak? Zobaczyłam Mikołaja w drzwiach z nożem, no to żem się przestraszyła, poślizgnęła, wypuściła tosta. Wiesz, jakie ostatnio mam gastro? Wczoraj zjadłam na przykład dwa śniadania, pizzę, chipsy, jeżyki, hot doga.
Amelia dorzecznie.
W każdym razie, dzięki moim utrwalonym technikom samoobrony rachciach pokonałam gościa. Leżał i poszłam do domu.
Ale cię przecież przez 2 bite miesiące nie było.
No, to inna sprawa. Przez to całe zajście to mi ciśnienie skoczyło jak Kubacki w TCS-ie. W żołądku mi tak zabulgotało, że słuchaj, stary, dostałam zatrucia pokarmowego i 2 tygodnie siedziałam w łóżku. No, a później nie opłacało mi się przychodzić, bo to, to, to i tamto.
A pan Stygar, a Mikołaj?
A to dopiero ciekawa historia.
No znowu!
Dzień dobry. Nasza licealna chęć zdobycia gruntownej wiedzy, specjalistycznego wykształcenia często weryfikowana jest przez brutalną rolę gospodarki polskiej. Jak zmienić orientację zawodową, podpowie dzisiejsza anegdota. <clears throat> Pewnego razu do lekarza, do gabinetu przyszedł pan hydraulik <clears throat> i lekarz mówi do niego: wie pan co, tak na pana czekałem już długo, bo uszczelka leci w kranie, jeśli przecieka, uszczelka uszkodzona, czy mógłby ją pan wymienić? Pan hydraulik mówi: oczywiście, wyjął narzędzia, <clears throat> zajęło mu to 3 minuty, wyjął uszczelkę, założył nową, przykręcił i mówi: ja płacę 203 zł. Lekarz pomyślał, mówi: proszę pana, wie pan, ja mam 30 lat stażu pracy, dwie specjalizacje, dodatkowo dwa fakultety i za wizytę biorę 100 złotych. No i na to pan hydraulik mówi: wie pan, jak byłem lekarzem, to też brałem tylko 100 złotych. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
That's my way, do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way.